Witajcie kochani, ja nazywam się Magdalena Adamowicz, jestem certyfikowanym coachem oraz trenerem mentalnym. Na tym kanale dzielę się swoją wiedzą na temat toksycznych relacji oraz wspieram osoby, które są w takich związkach, które próbują odejść lub odeszły w procesie zdrowienia i dojścia do siebie. I kochani, dzisiaj chciałam poruszyć taką kwestię, która bardzo często pojawia się podczas sesji, które prowadzę indywidualnie. To znaczy pytanie, czy to może ja nie jestem toksyczna, toksyczny? A może to ja jestem narcyzem? A może to ja jestem psychopatą? A może to ja jestem zaburzona, zaburzony? Jest to pytanie, które pojawia się naprawdę pewnie w osiemdziesięciu procentach sesji, które prowadzę. I na czym to polega? Chodzi o to, że gdy zdamy sobie sprawę, że jesteśmy w toksycznej relacji, co zazwyczaj jest takim objawieniem, czyli wygląda to tak, że na początku, gdy jesteśmy w toksycznej relacji, wydaje nam się, że jest wszystko super pięknie i trafiliśmy na naprawdę niesamowitą osobę. Zazwyczaj na, po- na początku znajomości taka osoba mm, daje nam bardzo dużo uwagi, e, bardzo często do nas pisze, wysyła piosenki, e, kupuje kwiaty, zabiera na kolację. No to jest ten etap fascynacji, idealizacji i dawania ogromu atencji i miłości, na co zazwyczaj osoby empatyczne i też osoby, którym brakuje miłości do siebie, są bardzo podatne. I to jest ten hak. I tak jest na początku relacji, więc jeżeli z czasem pojawia się przemoc, która zazwyczaj naprawdę wchodzi dość powoli. Pojawiają się pierwsze czerwone flagi i tak stopniowo następuje dewaluacja, czyli stopniowo z osoby, która jest wyniesiona na piedestał tej idealnej, wspaniałej, zaczynamy powoli spadać i zaczyna się okazywać, że coś z nami jest nie tak, że jesteśmy krytykowani za to, jak wyglądamy, jak się ubieramy, jak się opiekujemy dziećmi, czy jak się zajmujemy domem, jak, nie wiem, za naszą pracę, czy brak pracy. Jeżeli pracujemy, to źle, <laughs> jeżeli nie pracujemy, to źle. Stopniowo okazuje się, że co byśmy nie robili, to coś z nami jest nie tak i to jest właśnie ten etap dewaluacji. I wtedy zazwyczaj zaczynamy się zastanawiać, co tu jest nie tak, ale jednocześnie w głowie cały czas trzymamy tą wizję, ale zaraz, było tak pięknie, ale zaraz, przecież jednak mnie kocha, przecież to jest to połączenie dusz, to jest w ogóle taki niesamowity związek. No ale z drugiej strony coś nam nie gra, bo się pojawia ta przemoc. I gdy gdzieś w końcu w internecie zazwyczaj, albo ktoś nam po prostu podpowie, że to może być toksyczne, to często jest szok, ale też uwolnienie. Zdajemy sobie sprawę, że w końcu ktoś nazwał to, czego doświadczaliśmy przez tyle czasu i czego nie rozumieliśmy. I tak to zazwyczaj wygląda u większości osób, które doświadczają przemocy psychicznej, emocjonalnej w bliskich relacjach, czyli długo nie zdają sobie sprawy z tego, w jakiej są relacji. Ta relacja na początku jest naprawdę idealna, jest cudowna, wspaniała. Myślą, że spotkały jedyną wyjątkową osobę na swojej drodze, a z czasem się okazuje, że się pojawia przemoc i tak ciężko jest to zaakceptować i zrozumieć.
No ale gdy już sobie zdacie sprawę i zaczniecie googlować, i zaczniecie się dowiadywać, i zaczniecie czytać, czy słuchać mnie, czy innych osób, które tworzą tego typu treści, no to już zaczynacie mieć obraz tego, na czym polega narcyzm, e, <laughs> czym jest psychopatia, że naprawdę są toksyczni ludzie, że naprawdę są źli ludzie na tym świecie, e, że naprawdę nie każdy ma czyste intencje, że w ogóle ludzie potrafią manipulować i robią to świadomie, e, naprawdę potrafią mocno manipulować, e, bo manipulować potrafi każdy, tak? I w jakimś stopniu każdy z nas to robi. Ale jest ogromna różnica między jakimś nieświadomym manipulowaniem, a takim świadomym manipulowaniem emocjami, uczuciami w celu zniszczenia drugiej osoby. To jest naprawdę duża różnica. No i gdy się o tym dowiadujecie, to zaczynacie <laughs> oprócz tego, że być ekspertami w zakresie <laughs> psychopatii, to, to też coraz wasze radary na toksycznych ludzi są wyczulone i to jest często po rozstaniu z taką osobą. Albo jeszcze będąc w tym związku, ale jak już po prostu macie świadomość i zaczynacie dochodzić do tej decyzji o rozstaniu, która jest też trudną decyzją. Ale co się z wami dzieje? Oprócz tego, że po prostu wszędzie widzicie psychopatów i wszędzie widzicie toksyczne zachowania i łatwo je rozpoznajecie i troszeczkę macie takie przeczulenie, że po prostu każdy się wydaje zaburzony, z każdym coś jest nie tak, to oprócz tego przychodzi taki moment, prędzej czy później, że zaczynacie się zastanawiać, a może to ja <laughs> jestem toksyczna, a może to ja to powoduję, a może to ja to kreuję, a może to ja w nim wywołuję takie zachowania, takie cechy. I to, tak jak mówię, może się pojawić w trakcie tej toksycznej relacji, ale może się też pojawić po rozstaniu, nawet długo po rozstaniu. Wiele ofiar przemocy w tym procesie zdrowienia tak jakby cały czas podróżuje między tym, niby wiem, że psychopata, niby wiem, że mnie skrzywdził, no niby wiem, że to była ta przemoc, bo kurde, tak książkowo to mi się to zgadza, ale z drugiej strony, no ja też się czuję winna, ja też nie byłam w porządku, ja też wiele razy zrobiłam to i tamto i no i jednak, no właśnie, może to ja jestem <laughs> tym narcyzem czy psychopatą. I kochani, ja wiem, że to jest bardzo, bardzo trudne. Dlaczego? Dlatego, że w toksycznym związku pojawia się ten dysonans poznawczy, czyli taki konflikt między tym, um, co widzicie, co wiecie, co być powinno, a co jest. Z jednej strony osoba, która mówi, że was kocha i w sumie daje wam dużo tej miłości, za chwilę wam ją odbiera i za chwilę was kara i za chwilę was odrzuca, porzuca, rani, więc tak jakby dwie sprzeczności, które ciężko jest pomieścić. Was, wasz umysł nie wie, co z tym zrobić, nie wie, która wersja jest prawdziwa, czy, czy ta osoba jest dobra, czy zła. I to też jest jedno z takich pytań, które nawraca. Czy on jest dobry, czy on jest zły? Czy ona jest dobra, czy ona jest zła? Taka niepewność, taka nieumiejętność określenia tej osoby, umiejscowienia jej w jakimś miejscu, bo to też nie jest tak, że to jest takie szare, tylko tam jest taka skrajność na przykład bycia super dobrym, wspierającym jakieś prezenty, zakupy i nie wiadomo co, jakaś wielka miłość, a za chwilę taka skrajność, gdzie ktoś jest tak okrutny wobec ciebie i tak nieczuły, że nie poznajesz tej osoby, że zastanawiasz się, halo, a gdzie jest ten kochający, wspierający, który był, nie wiem, wczoraj, a tu nagle ja jestem wrogiem i, i mnie tak odrzuca i traktuje z takim chłodem. Więc ta sprzeczność sprawia, że wy, wam jest bardzo ciężko zaakceptować tak do końca, że naprawdę jesteście w toksycznej relacji, że naprawdę ta osoba jest przemocowa, że naprawdę ta osoba może być zaburzona. Oczywiście nie jesteście w stanie jej zdiagnozować i ja też nie jestem w stanie jej zdiagnozować. Um, nikt jej zdalnie nie zdiagnozuje. Ta osoba musi udać się sama na odpowiednie testy psychologiczne i musi się nim dobrowolnie poddać, żeby było, można było w stanie określić, czy faktycznie ma zaburzenie, nie ma, czy co tam w ogóle się z nią dzieje. Ale e, nie potrzebujecie takiej diagnozy na piśmie, żeby określić na przykład, czy ktoś stosuje wobec Was przemoc, czy to, czego doświadczacie, to manipulacja, czy to, czego doświadczacie, to cierpienie. Nie potrzebujecie do tego diagnozy na piśmie, tylko potrzebujecie zaufać sobie i z tym jest największy problem, z tym jest największa trudność. Dlaczego? Dlatego, że cały czas byliście trenowani, dosłownie tresowani na to, żeby sobie nie ufać. Cały czas było Wam wmawiane, że to, co myślicie, to, co czujecie, nie jest prawdą. Tutaj wchodzi nam gaslighting, czyli podważanie Waszych emocji, tego, co czujecie, tego, co myślicie. Byliście poddawani wielu manipulacjom w różnych konfliktach, typu sałatka słowna, gdzie wszystko było po prostu odwracane tak, że w pewnym momencie, mimo że zaczynaliście z czymś, kończyliście tak, tak totalnie wytrąceni z równowagi, w sumie nie wiedząc, o czym jest rozmowa, właściwie o co Wam chodziło i czując się oczywiście cholernie winnymi tego, że w ogóle zaczęliście taki problem, wywołaliście ten konflikt i tą rozmowę. I teraz sobie przypomnijcie to, że zazwyczaj większość konfliktów em, kończyła się tym, że wy byliście, w, wy, wy czuliście się winni. Czyli kończyło się tym, jak ty mogłaś, mogłeś coś takiego zrobić, tak? To przez ciebie to i to się stało. Gdybyś ty była inna, to ja bym tego nie zrobił i tak dalej. I że faktycznie większość konfliktów kończyła się tak, że wy się czuliście winni, przepraszaliście, czasami robiliście to dla świętego spokoju, czasami naprawdę czuliście, że musicie przeprosić i odchodziliście z mega poczuciem winy. I teraz chcę Wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Osoba toksyczna nie czuje się winna. Osoba toksyczna nie boryka się z tak ogromnym poczuciem winy, z jakim Wy zostaliście zazwyczaj po toksycznym związku. Taka osoba nie ma takiej refleksji mm, o mm, empatii, że właśnie ktoś przeze mnie cierpi, kogoś skrzywdziłem. Ona się karmi, żywi tym, że ktoś cierpi. I po czym to poznacie? Poznacie to po tym, jak ta osoba na przykład reaguje na wasze łzy. I teraz zastanów się, czy jesteś w stanie patrzeć na kogoś bliskiego, kto płacze Kogoś, kogo kochasz i być zimnym jak skała, być obojętnym, być po prostu takim odrzucającym, patrzeć z górą, z wyższością, z pogardą na tą osobę, albo cieszyć się z tego powodu, że ona płacze i cierpi. No nie jesteś w stanie. Dlaczego? Bo twoje sumienie ci nie pozwoli. Po prostu uruchomi się empatia i zaraz chcesz pomagać. Pomyśl o tym, ile razy ratowałeś czy ratowałaś właśnie twojego oprawcę. Ile razy mu współczułaś czy współczułeś, ile razy ci było szkoda. Nawet na etapie odchodzenia od tej osoby, jak bardzo ci było szkoda tej osoby, mimo że z jednej strony wiedziałeś, czy wiedziałeś, że ratujesz siebie, to nadal z tyłu głowy cały czas myślałeś, czy myślałaś o tej osobie, bo ona biedna, bo jak on sobie poradzi, czy jak ona sobie poradzi, a on czy ona to taka skrzywdzona, miał czy miała takie trudne dzieciństwo i w ogóle tak w życiu jej ciężko, nie ma przyjaciół. Nieważne, że nie ma przyjaciół, bo nie umie budować bliskich relacji, ale ty będziesz tym ratownikiem, który oczywiście chce tą osobę uratować, chociaż ona sama nie chce być uratowana i w sumie też nie jesteś w stanie jej uratować. Więc teraz pomyśl sobie o tym ogromie empatii, którą miałeś czy masz dla tej osoby. O tym ogromie empatii, którą obdarzasz też innych ludzi na tym świecie, inne istoty. Um, pomyśl o tym twoim dobrym sercu, które masz, bo na pewno je masz. Um, zastanów się, jaki jesteś oprócz tej relacji, jaki jesteś w stosunku do innych ludzi, czy traktujesz ludzi z wyższością, pogardą, czy nawet przykładowo teraz, znając te wszystkie techniki manipulacji, które poznałeś, czy poznałaś w procesie odchodzenia, czy tam budowania świadomości tego, czym są toksyczne relacje, czy wiedząc, jak działa szantaż emocjonalny, czy wiedząc, jak działa karanie ciszą, um, jak działa na przykład takie zastraszanie, że cię zostawię, porzucę, wychodzenie nagłe z domu i udawanie, że, że, że się znika, że się chce kogoś zostawić, czy wiedząc dobrze, jak to działa, bo sam tego doświadczyłeś na przykład, czy doświadczyłaś, czy byłabyś, czy byłbyś w stanie zrobić to drugiej istocie, drugiemu człowiekowi? Czy byłbyś w stanie, czy byłabyś w stanie zrobić to bliskiej ci osobie, komuś, kogo kochasz? Teraz sobie wyobraź, że jesteś w relacji, już nie mówię o tej relacji z psychopatą, tylko w innej bliskiej relacji i robisz to samo komuś, dlatego że wiesz, jak to działa, czyli wiesz, że jeżeli będę tak robić, to ta osoba będzie się bała i będzie jeszcze bardziej ze mną, będzie mnie jeszcze bardziej kochała, to ja tak będę robić. No nie zrobisz tego. Dlaczego? Bo sumienie ci nie pozwoli, bo nie chcesz, żeby ktoś inny cierpiał. Nie jesteś w stanie tego zrobić. Wiesz, że to jest okrutne, wiesz, że to jest podłe i wiesz, że nie byłabyś, czy nie byłbyś w stanie naprawdę tego komuś wyrządzić. I to ciebie odróżnia od psychopaty. Ci ludzie to robią, ci ludzie to robili i nie mieli takich myśli, nie mieli takich skrupułów. I nie siedzą, nie zastanawiają się nad tym, a może to ja jestem psychopatą, a może coś z tym zrobić, a może pójść na terapię.
Nad tym się zastanawiają osoby, które mają taką autorefleksję, które mają taki wgląd, które mają tą empatię. Um, osoby, które odczuwają poczucie winy, to właśnie odróżnia od psychopatów, osób zaburzonych, pozbawionych e, i takich emocji, i takich myśli. Tak więc chciałabym, żebyś, już tak kończąc, płynąc do brzegu, um, żebyś wiedział, czy wiedziała, że okej, prawdopodobnie w tej relacji też popełniłeś, czy popełniłaś wiele błędów. Być może podjęłaś wiele decyzji, e, których teraz żałujesz, które może byś zrobił czy zrobiła inaczej. Może niektóre twoje działania nie były do końca moralne w takim świetle społecznym. Może pewnych rzeczy, mm, tak jak mówię, żałujesz, żebyś coś in- inaczej mogła czy mógł zrobić. Natomiast ważne jest to, żebyś sobie dzisiaj wybaczył i wybaczyła, dlatego że trzymanie w sobie tej winy, trzymanie tego, karanie samego siebie, samej siebie za jakieś błędy, które tam popełniłeś czy popełniłaś, uwaga, w twojej strategii uwalniania się z destrukcyjnej relacji, czyli ratując siebie, być może wybrałaś pewne strategie, czy wybrałeś pewne strategie, które uważasz, że nie do końca były takie fajne, to nadal chcę, żebyś sobie wybaczył i wybaczyła, wiedząc, że robiłeś to dla swojego dobra i że poniekąd byłeś popchnięty do takich, a nie innych decyzji. Czyli to nie jest tak, że to ty byłeś, czy byłaś tą stroną, która krzywdziła od początku, która kłamała, która manipulowała. Musisz patrzeć na cały twój związek, na to, jak to wyglądało od początku, jakie stały za tobą intencje, czego doświadczałeś, czego doświadczałaś tak naprawdę w tej relacji. I tak jak mówię, może być tak, że zrobiłeś czy zrobiłaś pewne rzeczy, których teraz żałujesz, wstydzisz się. Być może czasami byłeś reaktywny czy reaktywna, gdzieś agresywny lub agresywna, ale zawsze musisz spojrzeć wstecz, ale zaraz co sprawiło, że ja, nie wiem, obsesyjnie dzwoniłam do swojego partnera? Może to, że właśnie dawał mi cały czas odczuć, że jest jakieś zagrożenie. To ja wiem, że będąc w takiej relacji mamy mętlik i po prostu wiele rzeczy, jak jesteśmy osobą empatyczną, mającą wyrzuty sumienia, my sobie przypiszemy, będziemy siebie obwiniać, będziemy siebie katować, a tak jak mówię, ludzie toksyczni tego nie mają, ludzie toksyczni to odrzucą i po prostu powiedzą, że zawsze jest wina tej drugiej strony, zawsze będą starali się e, usprawiedliwić swoje działania. I to może być trudne, żeby to wychwycić, dlatego też fajnie jest mieć taki wgląd z kimś, kto patrzy z zewnątrz, z kim, jeżeli sam nie umiesz do tego dojść, po prostu z kimś, kto gdzieś wysłucha twojej historii, kto ciebie wesprze, kto ciebie zrozumie, kto tobie może trochę wyprostuje pewne fakty.
bo ten dysonans może to zaburzać. Natomiast chciałabym, żebyście siebie uwolnili od tego pytania, uwolnili od tego poczucia, wybaczyli sobie, nawet jeżeli popełniliście jakieś błędy i może nie zawsze byliście krystalicznie czyści czy idealni, ale pamiętajcie tak naprawdę, kto stosował przemoc, tak? I kto tutaj, um, kto tutaj był okrutny, a, a kto tutaj po prostu starał się w jakiś sposób w tym wszystkim przetrwać i się odnaleźć. Um, I po prostu nie stosujcie <laughs> teraz tej przemocy sami wobec siebie, bo być może ten związek się zakończył, a wy nadal katujecie siebie pewnymi myślami, może nadal sobie dowalacie w myślach. Um, obserwuję to, tak, że tak się dzieje, że relacji już nie ma, a ludzie cały czas siebie maltretują, a może gdybym ja, a może gdyby to, a może gdyby dać mu entą szansę, a może gdyby go siłą, czy tam ją siłą zaciągnąć na psychoterapię, to byłoby inaczej. To jest cały czas nieodpuszczanie tego, nieakceptowanie w sumie tego, czym naprawdę był ten związek, niedopuszczanie do siebie też tej informacji, że naprawdę ta osoba ciebie raniła, krzywdziła, że naprawdę to ty doznałaś czy doznałeś przemocy. To jest cały czas też ta tendencja do szukania winy w sobie. Dlaczego? Bo po pierwsze zostałeś wytrenowany, wytrenowana i to pewnie już się zaczęło w dzieciństwie, nie tylko w tej relacji, ale też dlatego, że to nam daje poczucie kontroli. Czyli jeżeli to jest moja wina, to ja nad tym mam kontrolę, ja mogę to naprawić. O, i może jednak <laughs> jakoś uda się to naprawić, będziemy na przykład razem. To też są pewne mechanizmy, które tak działają. Także kochani, dużo miłości do siebie, dużo zrozumienia, mniej oceniania. Wystarczy, po prostu wystarczy tego. Zaufajcie swojej intuicji, uwierzcie w swoje dobre intencje, uwierzcie w swoje dobre serce, przywołajcie to do siebie, bo wiem, że to zostało totalnie zaburzone. Natomiast zdecydowanie to, czego potrzebujecie, to wyrozumiałość dla siebie i miłość dla siebie i brak kontaktu z tą osobą. To Was ocali. Jak będziecie mieli kontakt z tą osobą, to będziecie wątpić, to będą wracały te myśli, to będą wracały jakieś dobre wspomnienia, a to na pewno Wam nie służy. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.